Ostrołęka, 23 listopada 1984 roku. W mieszkaniu brat znalazł rannego w głowę nieprzytomnego szesnastolatka Zbigniewa M.
Związaną miał na szyi ścierkę i na niej był przywiązany kabel. Natychmiast został przewieziony do szpitala, przeszedł operację, trepanację czaszki. Był w stanie ciężkim, powoli odzyskiwał przytomność, lecz jeszcze w styczniu 1985 roku, po 2 miesiącach, nie orientował się, co się wokół niego dzieje.
Stan chłopca poprawił się, ale nie pamiętał o ostatnich 3 tygodniach przed napadem. Wiadomo było jedynie, że z mieszkania zniknęły klasery z monetami, które kolekcjonował.
Intensywne śledztwo prowadzone przez prokuraturę nie doprowadziło do niczego w tym czasie. Przesłuchano blisko 300 świadków. Na dzień, bodajże połowę marca 1985 roku, nic się w sprawie nie działo, nic nie można było ustalić, co się faktycznie w tym mieszkaniu stało tego dnia.
Prokuratorzy jednak nie poddali się. Poprosili o pomoc psychologa i hipnotyzera, biegłego sądowego doktora Andrzeja Augustynka.
To była bardzo odważna decyzja. Z drugiej strony w zasadzie nie było dowodów rzeczowych. W tej chwili można by było z takiego kabla czy ze ścierki zebrać ślady biologiczne i stworzyć profil DNA sprawcy. Wtedy o tej metodzie jeszcze nikt nie słyszał. Dopiero 5 lat później w Polsce po raz pierwszy zostanie przeprowadzona ekspertyza genetyczna.
Po tak długim okresie nieprzytomności wiadomo było dla mnie, że te ostatnie minuty przed samym uderzeniem w głowę będzie objęte niepamięcią. Wyszedłem z takiego założenia. Jeżeli będziemy mieć szczęście w tym sensie, że samo zdarzenie, czyli ten cały napad na niego, ten rozbój, trwał kilkanaście minut, czyli że ci sprawcy nie weszli po prostu i go zaatakowali od razu, to jest szansa, że on sobie to przypomni.
Przypadek relacjonowały media, podały informacje o amnezji chłopaka. To prawdopodobnie uspokoiło sprawcę lub sprawców napadu.
On się bał ponownego ataku na siebie, no bo jednak żyjąca ofiara, świadek, w związku z tym był zmotywowany, bał się o swoje bezpieczeństwo.
Chłopak z własnej woli chciał poddać się hipnozie. Pod eskortą milicji przyjechał na kilka dni do Krakowa.